Pokój jest mały, za to bezpieczny, a to najważniejsze. Wet Maruf już od paru tygodni mieszka w domu dla uchodźców w Bremen. Czekając na azyl, próbuje uczyć się języka niemieckiego. Do ucieczki zmobilizował ją strach o czteroletnią córeczkę. Teraz jest bezpieczna i chodzi nawet do niemieckiego przedszkola. Wojna domowa w Syrii odebrała kobiecie męża. Przed rokiem został zastrzelony.
Since my husband was killed in Damascus, I start have really like I really panic regarding my daughter.
Od czasu, kiedy mój mąż został zabity w Damaszku, panicznie bałam się o moją córkę. Bałam się, że ją stracę, albo że ja zginę i ona zostanie sama.
I don't want to lose her, and I don't want to, maybe I will die and uh, she will stay alone.
Tylko takie rzeczy chodziły mi po głowie. Dlatego zdecydowałam się na tę ucieczkę.
The bad feeling start come to my mind, so I said, okay, since I got a visa.
Niemiecki rząd zaprosił pięć tysięcy uchodźców z Syrii. Pierwsza grupa wybrańców dotarła już do Niemiec. Wszyscy mają za sobą wielomiesięczną tułaczkę. Niektórzy mają krewnych w Niemczech. Na ich twarzach widać ulgę i zadowolenie, że udało im się uciec z ogarniętego wojną kraju.
احساسی غریبه جاران ما نکتنه في جویانا صحافة وحرية الرأي وفيش ناتزانه.
Tego uczucia nie da się opisać. I to, że mogę swobodnie w mediach wypowiedzieć swoją opinię. Prawie połowa nowo przybyłych to dzieci i młodzież. Te zaproszone przez niemiecki rząd szczególnie potrzebują pomocy. Życzę wszystkiego najlepszego podczas pobytu w Niemczech i witam wszystkich serdecznie. Wspaniałomyślny gest niemieckiego rządu, ale wobec skali uciekinierów szukających pomocy liczba pięciu tysięcy wydaje się skromna. W Niemczech rozgorzała dyskusja na ten temat.
So wichtig und gut es ist, fünftausend Flüchtlinge jetzt aufzunehmen im Rahmen dieses Kontingents, es wird sicherlich die Notwendigkeit geben, auch mehr aufzunehmen, wenn wir wirklich wirksam Hilfe leisten wollen.
Mimo że to ważna akcja i w imię dobrej sprawy, to będziemy zmuszeni przyjąć więcej niż pięć tysięcy uchodźców, jeśli naprawdę chcemy pomóc. Jesteśmy w stanie to zrobić i wychodzę z założenia, że tak też się stanie.
Und das können wir auch und ich gehe davon aus, dass das geschieht.
Niemiecki minister spraw wewnętrznych też się z tym liczy, że do Niemiec przybędzie o wiele więcej uciekinierów, ale oczekuje, że odpowiedzialność za akcję pomocy wezmą także inne kraje europejskie.
Aufzunehmen. Ich werde darauf drängen, dass wir auf europäischer Ebene möglichst schnell eine europäische Flüchtlingskonferenz einberufen, weil ich es für notwendig halte, dass wir dieses Problem der syrischen Flüchtlinge als ein europäisches Problem und eine europäische Aufgabe begreifen und auch wahrnehmen.
Będę nalegał na to, by jak najszybciej zwołać w sprawie syryjskich uchodźców europejską konferencję, ponieważ uważam, że syryjski problem jest problemem ogólnoeuropejskim i rozwiązać go można jedynie na platformie europejskiej. W Bremie syryjscy uchodźcy mogą liczyć także na pomoc mieszkańców miasta.
Ich bin Lehrerin gewesen und habe häufiger Flüchtlingsfamilien erlebt, auch wie schwierig es ist, sich hier zurechtzufinden.
Jestem nauczycielką i często mam do czynienia z rodzinami uchodźców. Wiem, jak trudno jest im się odnaleźć, dlatego pomyślałam, że mogłabym im pomóc.
Od sąsiadów świeżo przybyli uchodźcy otrzymali stół do ping-ponga i grę futbol, po to, by mogli nieco rozproszyć myśli w oczekiwaniu na azyl, na lepszą przyszłość i na pokój w ojczyźnie.